Możemy się tutaj dowiedzieć o różnych schematach właśnie mm, konstrukcyjnych. No i oczywiście też poznać e, widzenie architektury przez e, różnych ludzi mocno związanych z tą dziedziną, właśnie profesorów z Krakowa, z Warszawy.
Ważnym elementem są również wykłady znanych osób, możliwość porozmawiania z osobami z branży, którzy są wiodącymi architektami. Myślę, że warsztaty, które prezentują Państwo w tym roku, zresztą już od kilku lat, są bardzo ciekawą formą dla zaprezentowania po pierwsze studentów, którzy mogą wykazać się poprzez zaprezentowane prace, ale również dla firm, które tutaj się prezentują, a które będą nieodłącznym elementem w ich pracy przyszłej i ewentualnie również w rozwiązaniach, które w tym momencie prezentują na studiach.
Poszerzają one horyzonty dla młodego architekta, skłaniają do tego, żeby się zapoznać z szeroką ofertą firm, które tutaj przedstawiają swój asortyment.
Jest to świetne miejsce do tego, żeby rozszerzyć swoje horyzonty, żeby jeszcze bardziej wejść w tą, w taką relację, która kształtuje takie, taką społeczność architektoniczną. Jest to świetne miejsce do tego, żeby nabyć nowe doświadczenia.
Bardzo dobra forma, żeby, żeby nowych, nowe osoby właśnie w tej branży mogły poczuć się jednocześnie dowartościowane, ale myślę również zapoznanie ich z formą i produktów i rozwiązań, które tutaj Państwo prezentujecie.